Cześć, nazywam się Patryk Jasiński i dzisiaj opowiem Wam, jakie etapy trzeba przejść, żeby wyjechać do Norwegii pracować jako pielęgniarka. Mianowicie, przede wszystkim na początku wypełniamy formularz, który z naszej strony Open Europe przenosi Was na film. Film jest informacyjny, w którym opowiadam o tym, co dokładnie musicie wiedzieć, żeby wyjechać i żeby zapoznać się z ofertą. Potem po filmie macie materiały, tam jest 90 pytań, 90 odpowiedzi. Bardzo ważne jest to, żebyście zapoznali się z tym bardzo dokładnie, ponieważ zależy nam na tym, żeby Was nic nie zdziwiło, żeby była pełna transparentność i żebyście dokładnie wiedzieli, z czym się mierzycie. Ponieważ nawet z nami jest to bardzo duże wyzwanie, żeby wyjechać. Bo w Norwegii jest zapotrzebowanie, jednak znalezienie pracy, szczególnie stałej, jest bardzo trudne. Po materiałach następuje rozmowa z jedną osobą naszego biura. Ona wszystko tłumaczy, dokładnie opowiada. My znamy naprawdę już chyba wszystkie scenariusze, które mogą się wydarzyć w takich przygotowaniach, dlatego możemy o tym wszystkim porozmawiać, opowiedzieć Wam. Na pewno będziemy też opowiadać o tym filmy, żebyście po prostu wiedzieli, jak w danych sytuacjach reagować. W momencie, kiedy decydujecie się na to, że chcecie wyjechać, wysyłacie nam umowę. W momencie, kiedy ta umowa do nas dociera, odzywa się do Was opiekun, który przede wszystkim mówi Wam, jakie są kolejne kroki, informuje Was o podstawowych rzeczach, które musicie wiedzieć na początku oraz przypisuje Was do grupy językowej. Więc następnym logicznym krokiem jest nauka języka. Trzeba pamiętać o tym, żeby przestrzegać trzech zasad. Jesteście na wszystkich zajęciach, uczycie się przynajmniej godzinę dziennie i odrabiacie pracę domową. I gwarantuję Wam, te trzy zasady to jest gwarantowany sukces wyjazdu. Jeszcze nie spotkałem ani jednej osoby w swoim doświadczeniu, która spełniła te trzy zasady i nie wyjechała. Więc warto je zrobić. Szczególnie, że jak zdecydujecie na to po to, żeby wyjechać i zmienić swoje życie. Więc tak, zaczynacie kurs. Potem po jakimś czasie zaczyna się tłumaczenie dokumentów. Jakie dokumenty tłumaczymy, jest wszystko w materiałach napisane. Kolejnym krokiem jest spotkanie z Norwegami, z delegacją, która sprawdza, jak sobie radzicie na poziomie A1. I dajecie im dokumenty, oni robią autoryzację w Izbie Norweskiej, która dość długo trwa, i następnie uczcie się dalej. Kolejne spotkanie odbywa się na poziomie A2, na którym już się stwierdza, że jesteście prawie gotowi do wyjazdu, czy potrzebujecie więcej czasu. Kolejnym krokiem, jeśli wszystko jest ok, to mogą wam zaproponować obóz językowy. Obóz językowy trwa między 2 tygodnie do 4 najwięcej. I w takiej sytuacji, w momencie, gdy ten obóz, jedziecie na ten obóz, poznajecie szefostwo, pracowników, już lektorów na żywo, przez 8 godzin uczcie się języka norweskiego, mówicie tylko po norwesku, a w ramach czasu wolnego mieliście na przykład do dyspozycji ostatnim razem spa, jakieś tam basen, kręgielnie i takie rzeczy, więc całkiem, całkiem przyjemnie, zadbali o Was, więc to akurat mi się podobało. Co dalej? Po obozie językowym po kolei wysyłają Was już normalnie do Norwegii i oferuje się Wam możliwość praktyk. Praktyki są 3-tygodniowe, nie musicie się na nich o nic martwić, macie po prostu się uczyć, obserwować, otworzyć w rozmowie, ponieważ jest najtrudniejsza rzecz dla Polaków. Większość z nas niestety ma tą trudność, która jest chyba taką naszą narodową przypadłością, żeby mówić w innym języku. Boimy się otwierać, boimy się krytyki. Też tak miałem. Nie jest to prosta rzecz, żeby to przezwyciężyć, jakkolwiek warto, ponieważ dzięki temu ludzie na Was patrzą bardziej pozytywnie i bardziej otwarcie. Także postrzegają Was jako przyjemniejszych, bardziej pozytywnych ludzi. Dlatego z tym trzeba się zmierzyć, pokonać, nauczyć nowej kultury, zrozumieć ludzi, jak oni podchodzą. O różnicach kulturowych na pewno też w filmach będziemy mówić. I tak naprawdę to jest tyle. Niby mało, z drugiej strony w praktyce naprawdę jest to ogromne wyzwanie, więc jeżeli decydujecie się, żeby wyjechać, nauczyć, to najważniejszą kwestią jest tego, że słuchajcie tego, co wam mówimy, czytajcie to, co wam piszemy i trzymajcie się tych zasad, a one nie są wymyślone po to, żeby wam uprzykrzyć życie, tylko po to, żebyście dali radę. I to w tym wszystkim jest najważniejsze. A w razie czego, jeżeli cokolwiek się dzieje, zawsze jesteśmy dla was, żeby was wspierać, pomagać i o to nam właśnie chodzi, żeby wam się udało i żebyście przeszli jak najlepiej ten cały proces. I właściwie to wszystko. Dzięki.